Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Dos Tacos Mexican Grill, czyli w restauracji z kuchnią meksykańską i naprawdę czuć tutaj klimat meksykański, bo widać to po samym wystroju, te ściany, kolory, jest naprawdę kolorowo, fajnie. Mamy tu rybki, taki dość fajny aranż to nadaje, jeśli chodzi o światło, takie niebieskie, jak widzicie za mną. Generalnie jeśli chodzi o to menu, no to też mnie zaciekawiło, bo to nie jest takie wannabe Mexican, że wiecie, tam jakieś nachosy i, i, i burrito i koniec, tylko faktycznie jest czym wybierać. Parę rzeczy mnie zaciekawiło, szczególnie ten marynowany kaktus yy, i deser. Bartek, jak ty to widzisz?
Cześć wszystkim. Jak ja to widzę, no tak jak dobrze, dobrze powiedziałeś, potwierdzam, wystrój jest bardzo fajny. A jeżeli chodzi o menu, jest też bogate i to co w sumie ten, zamówiliśmy dziesięć różnych, w sumie gdzieś jak się naliczyłem, dań i przystawek, więc będzie dzisiaj na bogato. E, co do nazw, to będę na bieżąco Wam mówił, bo szczerze mówiąc tak nie pamiętam w locie, a niestety są wszystkie nie po polsku. Oczywiście tam w menu jest y, rozpiska po polsku też, ale nazwy są jakby nie nasze.
No w kuchni meksykańskiej no to królują te sosy pomidorowe, fasola, tortille, ser i mięso wołowe, nie?
No burritos tam było, nie? Tak, tak, tak.
Tak naprawdę to jest taka baza większości dań, nie? Dlatego stwierdziłem, no skoro widzę kaktusa, jest jakiś kalafior, ananas albo jakiś dziwny deser, to mówię, a może to będzie przełamanie, no bo w różnych meksykańskich restauracjach byliśmy, ale nigdy nie byłem w takiej klimatycznej, która rzeczywiście oddaje ten stan y, taki meksykański, chociaż w Meksyku nie byłem, ale tak mi się wydaje, że to nie jest takie zawieszone tylko sombrero na ścianie i dziękuję, tylko po prostu faktycznie i miła obsługa jest również.
A jak?
Musi być.
Dziękuję bardzo.
Naczosiki z salsami, które sobie wybrałeś, śmietanka, Yucatan.
Dobra. Mhm.
Tu uważajcie, bo niektórym może homo zepsuć ten poziom ostrości.
Żeby nie... Tak?
Mhm.
I przyniosę Wam jeszcze dodatkowe salsy do tacosów.
Mhm.
Aha, dobra.
To jest pico de gallo, czyli pomidorki, cebula, kolendra, limonka, zielone pomidory, ananas i grillowane pomidory.
No super, fajnie.
Okej.
Dzięki.
Dzięki, super. No to próbujemy, nie? Próbuj.
Oczywiście.
Nachosy, tak jak widzicie, na pierwszy rzut oka większe niż mm, zwykle się spotyka i mają naprawdę taki jaśniejszy, a mają głęboko kukurydziany smak.
No to chyba jaśniejsze mi się wydają, nie? Takie jakieś...
Są inne zupełnie niż tak ze sklepu, bo ja lubię sobie zamówić, yy, kupić też tak ze sklepu w paczce nachosy, jestem fanem nachosów akurat. Mm. I one no, są zupełnie inne. Nie potrafię powiedzieć technicznie dlaczego, czy mają jakąś inną technikę wypieku. To już piszcie w komentarzach, jeżeli się na tym znacie, jesteście fascynatami tej, tej kuchni, fanami mm, kuchni meksykańskiej, ale no mają bardzo, bardzo są ciekawe, takie mają głęboko kukurydziany smak, tyle mogę powiedzieć. Mamy różne mm, salsy, niemniej no ja najczęściej stawiam na śmietanę albo na jakiś mm, sos serowy. Tutaj akurat sosu serowego nie ma, widocznie to nie po meksykańsku, <laughs> że tak powiem. Ale mamy różne inne, nawet ananas. Spróbujemy, no czuję, że to jest dość ostry sos, a nachosy są y, dość słonawe. Takie no słone są.
To jak tamten jest ostry, a wygląda na łagodny, bo, bo ten był ostry na pewno.
Tak, tak.
Ja sobie spróbuję tego właśnie.
Tak. Lubisz ostre? W ogóle? Nie bardzo.
Zależy, nie?
Zależy do jakiego stopnia pewnie, nie?
No zależy też do jakiego dania, no bo... Ale idąc do meksykańskiej, stawiam, że będzie jednak trochę ostro, no bo to...
Nachosy? Nachosy ze świeżym ananasem są super.
Mhm.
Będę tak teraz jadał. Kupił, kupię sobie do domu puszkę ananasa i nachosy, bo naprawdę dobrze to smakuje. Ja tak śmiało sięgam po te sosy, ale może się okazać, że trafię na ten najostrzejszy, a w sumie to nie wiem, który taki jest. <laughs> No ale zdajemy się tutaj na profesjonalną obsługę, gdzie widać, że pan się naprawdę zna na rzeczy, bo wie, co w tych daniach siedzi i mógłby opowiadać o nich godzinami.
Eee, to raz.
A to się wiąże z jakąś tradycją czy z czymś, czy jak to wygląda w ogóle?
Nie, po prostu się je rękami.
Aha.
A jedzenie rękami dużo bardziej sprzyja dzieleniu się posiłkiem niż jedzenie sztućcami.
Aha, okej.
Mhm, mhm.
Dobra.
Eee, fajitas z kurczakiem. Macie talerzyki.
Mhm. To jest ten kaktus?
Nie, to jest jalapeno.
Aha, dobra.
Eee, tu macie tortillę do fajitas.
Mhm.
Mhm.
To, co jest tu, nakładamy sobie w tortillę, tortillę na pół i wcinamy łapkami. A, i jak już położycie sobie to, to sobie dokładacie którejś salsy.
Mhm. Okej, rozumiem.
I wcinamy łapkami.
Zatem próbujemy.
A to jest co?
Nie wiem.
To prawdopodobnie, yy, to prawdopodobnie jest moje topos con coś, bo tam to chyba jest przystawka, tak mi się wydaje, nie?
Dobra, no będziemy tak jedli wszyscy wszystko.
No. A nie, no to wiadomo, tylko...
Po prostu, no dobra, dostaliśmy nasze dania. Piszcie, robimy dla Was mały quiz, czyli piszcie tak naprawdę, jakie to są dania. Jeżeli się znacie na rzeczy, to chcemy tutaj jakiegoś eksperta, który nazwie to, co właśnie jemy, więc widzicie, co mamy przed sobą.
Podpowiemy tylko, że to są nachosy, a to kurczak.
Mm.
<laughs> No. A jeśli chodzi o smak, bardzo ciekawy ser. Tutaj pan nas poinstruował, że kuchnia meksykańska słynie z tego, że się dzieli posiłkiem.
No właśnie ten ser taki.
E, więc no, dzielimy się i jemy wszyscy, wszystko wszyscy, bo na początku nam się wydawało, że zamawiamy dla siebie, ale teraz okazało się, że będziemy próbować, więc spoko. Może być i w ten sposób. Tutaj mamy do naszego dania tortillę i na nią będę sobie nakładał właśnie sosy plus to mięso, no i będziemy zajadać.
Sos jest dowolny, to już według uznania pan mówił.
Można, można dowolnie, tak?
Tak, tu nie ma jakiejś reguły sztywnej.
Aha, no to dobrze, to, to dzięki za pozwolenie.
<clears throat>
Będziemy zatem próbować.
Ciekawie by było pewnie pomieszać wszystkie.
Czasem nie warto mieszać wszystkiego.
Ciekawe, jakby żołądek zareagował.
Mhm. I tak wszystko ląduje, wiesz, wszystko ląduje w, w żołądku, więc tak naprawdę nieważne co zjecie, to i tak wszystko w żołądku ląduje, więc po prostu nie przejmujemy się tym.
No, no, wiem.
E, tu postawię może, nie?
No, pewnie myślę, że to.
Pewnie, pewnie.
Tacosy tinga z kurczakiem, które ty zamówiłaś.
Mhm.
To są tacosy z wołowiną. E, tacosa obowiązkowo trzeba skropić limonką, dodać sobie którejś salsy i też tortilla na pół, wcinamy łapkami.
Mhm. Okej, okej.
Dzięki.
Dzięki.
Dobra, fajnie. No, tak jak widzicie, ananas, y, śmietana i chipotle, tak zwane. Więc nakładamy kurczaka, kurczaka ciepłego, no i, i tutaj tak, no tak wedle mm, relacji eksperta, czyli pana, który nas obsługiwał, jemy to rękami, więc będę próbował jeść rękami, możecie się ze mnie śmiać,
No, placek w miarę idzie łatwo ręką utrzymać.
ale no będziemy próbować tak, rękami, a najwyżej później dojdą sztućce.
Trochę jakbyś kebaba w sumie też rękami jadł, nie? Tylko że on z reguły jest w sreberku, ale...
Oj, myślę, że tu pan jak przyjdzie, to nas wymiecie za to porównanie. <laughs>
Tak mi się skojarzyło, ale generalnie chodzi o...
Nie, ale to fakt, fakt. Trzyma się podobnie.
No. Oczywiście to jest lepsze niż kebab, bo kebab jest niezdrowy i zabraniam jeść.
Mm, wiesz, są różne kebaby, też czasami warto spróbować kebabu, ale to jest jednak kuchnia taka rodzima meksykańska, tak? To jest zupełnie inny poziom.
Tak. No.
Fajne, zrób sobie tak jak ja. Bo powiem...
Zaraz, zaraz, bo muszę tu trochę...
A. Świetnej jakości mięso, mi się podoba to połączenie ananas mięso, ja zawsze to lubiłem.
Enchiladas.
Mhm.
I tacosy z wieprzowinką. Jeśli mogę coś doradzić, to zostawcie na razie fajitas, a zajmijcie się tacosami, bo one szybciej stygną.
Mhm. Tak?
A tamto
Okej, a które, a które są które, że tak powiem?
te są te, które zamawiałeś, cochinita pibil z wieprzowiną, te są tinga z kurczakiem, a to jest barbacoa wołowina.
Aha. Mhm. Skoro pan tak powiedział, to ja w ogóle odkładam od razu i zaczynamy próbować. Mamy po trzy, więc każdy spróbuje każdego. Tak myślę, że będzie chyba najlepiej.
Dobra. Ja to sobie najpierw może...
Ale to nie, bo wiesz, nie wiem, czy wy się czasem nie musicie zamienić.
Ale, ale co? Jak każdy ma spróbować każdego, no tak po jednym bierzesz z talerza.
Ale trzeba skropić najpierw y, tego. No ale najpierw lepiej spróbować tego może swojego, nie? Żeby...
Eee, wiem.
Dobra, skrapiam. Na razie nie wiem dlaczego, ale może to po prostu nadaje lepszego smaku, więc idę za tą radą po prostu, bo się zwyczajnie jakoś bardzo nie znam na, na tej kuchni.
Mhm.
Zobaczymy.
No, powiem Ci, że sztuką jest
Rozwijamy się.
to zawinąć ręką, bo
O, super. Ciekawy smak. Ja mm, wyczułam od razu tą limonkę, którą tu ty skropiłem.
u mnie jest to samo z tą limonką.
No i to jest fajne, kurczę.
Bardzo cienkie ciasto, to też trzeba zaznaczyć.
Takie wręcz naleśnikowe, bym powiedział.
Ale pan się, pan mówił, żeby się nie bać uwalić stołu, więc, więc zero stresu, jak tu przyjdziecie.
Tak, to nie jest tak jak w niektórych miejscach, że ojejku, tutaj ktoś wam będzie wypominał, tylko możecie uwalić stół. Oczywiście niespecjalnie, ale widocznie tak jest w Meksykanie, że czasem coś tam upadnie, nie? Nie no, ta limonka robi tu robotę.
No, to fakt.
A tu jeszcze w tym moim, zaraz będziecie próbować, to jest jeszcze kaktus. I to może nadaje takiego ciekawego smaku, zobaczycie zresztą. No to mi leży, mega, mega fajne, mega ciekawe. Jak kiedyś miałem catering żywieniowy, to miałem tam właśnie taką szarpaną wołowinę. I tam się pierwszy raz z tym spotkałem.
Mhm.
Tutaj drugi raz, bo to jest chyba szarpana wołowina.
Tak, tak, tak.
No, super.
Dobra, przekazuję talerz dalej, robię podmiankę. Mm.
Wiktorii po prostu zostaną trzy różne. To to nie, nie wiem akurat z czym jest, ale tak wygląda jak kurczak.
Lody to trzeba się przyznać, no.
No.
Wszędzie jest wyczuwalny taki smak ziół, które od razu jakby mnie rozbudzają, można powiedzieć. Tak jak zapach takich e, mocnych perfum, to podobnie mam jedząc to taki ciężko do sprecyzowania, ale on pobudza, pobudza mnie ten zapach. Tak po prostu.
Flan
Mhm.
I pączki.
i churros.
Super, fajnie.
Jak jedzeniem tym jeszcze was nie kupiłem, to tym was kupię na pewno.
Nie, no my już jesteśmy.
<laughs>
Bardzo ciekawe smaki, takie. Nie wiem co tam jest, właśnie może ta limonka tak, ale odświeżające takie, aż się trochę w głowie tak rozbudza, nie?
Limonka w tacosach wiąże, wiąże to wszystko. Jest przede wszystkim też jest takim łamaczem yy, smaków. Jak samo mięso mogło być samo w sobie, mogło być trochę na przykład mdłe, to jak się doda salsy, bo tacos sam w sobie tacos może nie być dla kogoś dobry, ale po to są, to, po to są salsy, po to jest limonka, żeby to tworzyło całość yy, dania. I wtedy, wtedy to rzeczywiście smakuje tak, jak powinno.
Kurczę, smakuje to mega, naprawdę takie,
Mhm.
No to bardzo się cieszę.
no.
Super. Smacznego.
No, dziękujemy.
Mhm.
A tu macie widelczyki jakby co, żebyście wszyscy sobie spróbowali flanu.
A pewnie, pewnie dziękujemy.
Dobra, dobra. Mhm. Dziękujemy.
Pączuchy to wiadomo.
Dobra.
Sobie tak trochę.
Zmienię.
Ale nie zapomnij polać limonką.
Wiem, wiem.
I, i chyba...
To mięso mi lepiej wchodzi niż, niż to, niż, niż to.
Tak? Aha.
Ale nie wiem, czego to jest kwestia.
Chyba mm, teraz się akurat y, skapłem, że powinienem do tego dodać trochę salsy.
Tak, ja też się właśnie w tym drugim skapłem, bo w tamtym pierwszym nie. Ale jest tyle elementów tej kuchni. <laughs>
Jest naprawdę ciekawie. No pierwszy raz się czuję tak, tak w restauracji, żebym po prostu czuł, że ktoś tak kojarzy mm, dany klimat, powiedzmy, rejon.
I ogólnie to wszystko jest na każdą kieszeń. Cenowo wychodzi tak między dwadzieścia a trzydzieści parę, parę złotych za zadanie, więc myślę, że jak zamówicie trzy dania piciem, to stówki nawet nie przekroczycie, więc jak, jak na te czasy i Warszawę i tak dalej, no to co by nie narzekać, to jest...
To jest naprawdę, w War- Warszawie to nawet jest tanio, a nie na każdą kieszeń. To jest,
No, no.
to jest tanio. Nie mówimy tego po to, żeby te ceny zostały podniesione oczywiście.
<laughs> Ja to samo pomyślałem.
Aczkolwiek warto korzystać, no bo jeżeli ktoś dla was do, robi dobre jedzenie, ono nie jest drogie i dba o każdy szczegół, no to warto tego spróbować, żeby raz, że wesprzeć takich pasjonatów, którzy um, odpalili taką restaurację, zaryzykowali, zrobili dla was taki ciekawy biznes, żebyście mieli gdzie wyjść, zjeść sobie i tak dalej. No a dwa, spróbować też czegoś nowego, nie? Żeby wiecznie nie jeść tego samego.
No.
Mm. To mi smakuje, to też, to nie.
No to takie, tego jeszcze nie wiem, ale właśnie mówiłem, tam to jest lepsze niż na pewno to, tak nie, inaczej mięso jest przyrządzone, bo widać, że w sumie to są kolory inne tych mięs, nie? I tak dalej.
No to następne dania. Tutaj mamy taką zapiekankę, co ser, w środku mięso, takie delikatne warzywa, ma to taki podobny smak do większości tych meksykańskich rzeczy. To jest jakiś tak, jakaś taka chyba mieszanka tego sera, jakiegoś lokalnego, może kolendry, tych wszystkich zielonych warzyw i limonki chyba. Też mi się wydaje, że to może być to. To jest jedna z lepszych. Myślałem, że to nie mój smak, ale to jest jedna z lepszych tu potraw. Dużo sera, dużo mięsa, w sumie takie spoko, sycące. Myślę, że jakby ktoś sobie to wziął normalnie jako jedno, to on by się tym spokojnie najadł, nie? Tego dużo, więc to jest nawet taka porcja na dwie osoby, jeśli jesteście, jak to trener Paweł mówi, chudymi szczurami.
A to nie jest to burrito z polo, co, co tam chciałeś w sumie? Bo tak kojarzę, tak się burrito zawija, ale w sumie nie wiem.
Ciężko powiedzieć.
Znaczy my oczywiście wiemy, co to jest, yy, tylko dajemy wam quiz do zgadnięcia, żebyście napisali w komentarzu. Nie no, oczywiście zapomnieliśmy. No i co, Bartek, to może sobie nałóż, może sobie spróbuj.
Co je... <clears throat> Zaraz, zaraz, już, już powolutku.
Jak to mówi ciocia na weselu, nie krępuj się.
Mm. Tak, tak, wiem, samolocik leci i tak dalej, ja to wszystko wiem, znam.
A to już troszkę wcześniejszy okres poruszyłeś chyba.
Tylko słuchaj, słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o mnie, mm, mój faworyt, bo jeszcze zostało to i deserki, ale na razie jeżeli chodzi o dania główne, to moim, moim faworytem było to najciemniejsze mięso, bo mieliśmy trzy różne odcienie mięsa, tak wam powiem po prostemu. I to, to najciemniejsze było z tych mięs najlepsze, a jeżeli chodzi o pozostałe kwestie, no to jeszcze w sumie po prostu tortilla zawijana z tymi dodatkami tutaj, które się miesza z sosami. Mm.
Mi najbardziej smakuje chipotle sos yy, i ananas. Ja najchętniej dałbym do wszystkiego ananas, pizza z ananasem, kanapki z ananasem, chleb, ananas i, i tu mi to tak leży, nie? Po prostu, że ananas do wszystkiego bym dał.
Dobrze, to ja właśnie <clears throat> spróbuję w końcu tego.
Tu są chyba pieczarki jeszcze, no.
Na pewno widzę ogórka w tym, ale...
No, fasolka, ogórek, cukinia.
No, no powiem wam, że to przenieść to jest wyzwanie. I podzielić się z tym.
Słuchaj Bartek, tak się je właśnie w Meksyku, tak?
No właściwie to odsłoniłem wam trochę składników.
Wszystko.
No to macie tu ogórek, paprykę, yy, fasolkę właśnie, no. Taka mieszanka.
Mi to bardzo smakuje.
To jest burritos właściwie, no to chyba to jest to polo, tak mi się wydaje, bo to są takie, tak mi się kojarzy składnikowo, że, że to jest taka kompozycja właśnie, jak, jak pod burritos.
Dobre, ryż, mięso, pieczarki, warzywa.
No, przede wszystkim zdrowo, ta kuchnia jest bardzo zdrowa, bo jest dużo warzyw.
Też oczywiście. Ona jest zdrowa, bo są warzywa w niej. Dokładnie.
I co ciekawe, chciałem,
A jak są warzywa, to jest zawsze zdrowo. Tak jak praktycznie wszędzie, to jest normalne.
chciałem jeszcze o dwóch rzeczach wspomnieć, dość ważnych uważam. Pierwsza jest taka a propos warzyw. Czasami jak idę do niektórych restauracji, to obawiam się, czy warzywa są świeże. Tutaj nie mam wątpliwości, bo te warzywa są w każdym daniu, więc one wychodzą błyskawicznie i pewnie błyskawicznie, powiedzmy, że kurier dowozi. <laughs> Ale właśnie, to, moje, to była moja druga kwestia, którą chciałem powiedzieć.
Ej, ale to jest szok, jak one szybko zostały wydane.
Mimo że to jeszcze był drugi taki stół właściwie, bo pan trochę rzeczy powynosił, więc jak zapełniliśmy dwa stoły, to właściwie wydali nam to wszystko w piętnaście dwadzieścia minut od zamówienia, więc jak super.
No.
Mimo że jest full lokal właściwie.
No, dokładnie, kurde, każdy czeka na swoje danie, bo jest, jest dużo ludzi, a tu się okazuje, że my w piętnaście minut mamy cały stół, mega.
No.
Naprawdę sprawna kuchnia. Widać, że to jest jednak przemyślane, wiesz.
A jeszcze, bo to mówiłem po panu za kamerą, ale już muszę go pochwalić do kamery. Kelner ma bardzo dobrą pamięć, bo zapamiętał dziesięć dań i ja tych nazw nawet nie, nie pamiętam teraz, a co dopiero jeszcze nie pomylić i jeszcze przynieść i w odpowiedniej kolejności komuś to wydać.
Tak, i pan kelner jest bardzo luźny i przyjemnie się z nim rozmawia. Słuchajcie, Mamy ten deser, który teoretycznie, no ja zamówiłem, tak? Czyli karmel, orzechy i tak dalej.
No.
I tutaj mamy pączki, pączki meksykańskie z sosem czekoladowym.
Dokładnie.
Ciekawe jest to, że są cztery.
Myślałem, że jak na... będą pączki, to będą miały inny kształt, jak pączek, a tu jest trochę inaczej.
No, ale budowę mają taką pączkowatą.
Jak taka rolatka, bym powiedział.
No, taka nawet rolada w sumie.
Ro, ro, roladunia.
No.
Cztery małe roladunie.
Hmm. Co do deseru, no, na pierwszy rzut słodki, fajny sos, taki jak mm, na wakacjach kiedyś mm, na pewno braliście lody z sosem jakimś tofi, no to to jest taki sos. Mm. Zawartość? Hmm. Jak budyń, taka masa budyniowa. Mówiąc szczerze, mega dobre, naprawdę. A tu są jeszcze takie elementy jakiejś kruszonki, takiej e, chrupiącej, strzelającej. No też to fajnie, też fajnie działa. Mhm. Zaraz zobaczymy jak pączki. Dobra, to zostawiam, bo musimy każdy y, spróbować. Zostawiam. No i mówiąc, mówiąc szczerze, no zjedliśmy dużo, nie?
No, odpowiednia porcja, bo ja już masę mam zrobioną dzisiaj.
Ja już zacząłem wymiękać, spróbuję pączków. Nie będę już dojadał ten, no ale daliśmy radę w trójkę zjeść prawie wszystko, także jesteśmy, myślę, że kozakami. Nie ma szans przejść tego samemu. W dwójkę myślę, że też ciężko. Zobaczymy jak z tymi pączkami. Nie przepadam za czekoladą, więc dla mnie dobry sos czekoladowy. Taki prawdziwy, jak z gorzkiej czekolady bym powiedział. Takiej gorzko-mlecznej, nie takiej dziewięćdziesiąt procent gorzkiej, ale takiej powiedzmy sześćdziesiąt parę na oko. Spoko całkiem. Jest czuć do dobrej jakości. Ja nie jestem fanem ani pączków, ani czekolady, aczkolwiek do, y, jeśli chodzi o jakość, a to oceniam, to bardzo dobrze, bardzo dobre. Niemniej wybrałbym tamten drugi deser. Ale jeśli ktoś lubi pączki, to myślę, że będzie bardzo zadowolony. Takie jest wnętrze tego mm, pączka. On nie ma nic w środku, to jest taki, można powiedzieć, trochę smakuje jak na sercu homogenizowanym te pączki takie. Fajna sprawa.